Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was garść kolejnych informacji. Jak wiecie, jutro rozpoczyna się fuzja, a w weekend będziemy mieć podwójne szanse na legendy z Sacredów. Przy okazji oczywiście będzie event, w którym trzeba będzie walczyć o fragmenty na jednego z epików, no więc dużo z nas będzie otwierać shardy. No ale gdyby chodziło tylko i wyłącznie o podwójne szanse, to oczywiście nie robił tego filmu, znaczy się, że jest coś więcej. Otóż Plarium postanowiło po raz kolejny zrobić kumulację i połączyć podwójne szanse i dziesięć x na jednego czempiona. No i kto to będzie? Będzie to jeden z nowych czempionów, których niedawno, którzy niedawno trafili do gry. Widzę, że Plarium bardzo lubi yy, tych czempionów tutaj nas zachęcać do tego, żebyśmy tych czempionów dostawali, ponieważ były, yy, były już eventy na gwarantowanym czempionem na Ragasza, na Nekmotara, no i teraz będzie dziesięć x na Shimnatha. Czempion, który naprawdę bardzo fajnie wygląda. Taki posąg. Czasem się lekko ruszy. No i zobaczmy, przyjrzyjmy się temu, co, czy warto starać się o tego czempiona. Staty, ma fajny, wysoki atak, jest to czempion, którego obrażenia oparte są na ataku. Przyzwoicie szybki, mamy już piętnaście wbudowanych e, punktów accuracy. No i co my tu mamy? Na A jeden Bring to Ruin atakuje jednego przeciwnika dwa razy. Każde uderzenie mamy pięćdziesiąt procent szans po wyksiążkowaniu na umieszczenie Decrease Defense na dwie tury. Ok, przyzwoite A jeden. A dwa transferuje wszystkie debuffy z tego czempiona na cel, potem atakuje, e, atakuje ten cel trzy razy. Pierwsze uderzenie zwiększa czas trwania wszystkich debuffów na celu o jedną turę, czyli najpierw przynosi te debuffy, a potem wyda, wyda, wydłuża czas ich trwania. Drugie uderzenie obniża czas trwania wszystkich buffów na celu. Dodatkowo wydłuża czas trwania buffów na tym czempionie o jedną turę po ataku. Trzy tury cooldownu po wyksiążkowaniu. No i trochę dużo tu się dzieje. Mamy transferowanie, wydłużanie czasu trwania debuffów, skracanie debuffów, buffów przeciwnika, wydłużania nasze. Ciekawy skill, chyba jedyny czempion, który ma coś takiego, takie połączenie w swoim zestawie. No i na koniec Humbled and Broken atakuje wszystkich dwa razy. Pierwsze uderzenie usuwa wszystkie buffy. Drugie uderzenie ignoruje dwadzieścia procent defense celu, jeżeli nie ma na sobie żadnych aktywnych buffów. Trzy tury cooldownu i powiem wam, że to uderzenie bardzo mocno uderza, także można Shemnatha y, używać jako, jako nukera, ale też kogoś no, takiego pół nukera, pół, pół supporta, gdzie mamy e, usuwanie buffów z przeciwników. Tutaj jeszcze decrease defense. No i na koniec mamy passive. Zwiększa accuracy tego czempiona o dziesięć za każdy buff na każdym przeciwniku. Zwiększa crit damage tego czempiona o pięć procent za każdy debuff na każdym przeciwniku i do stu procent możemy zwiększyć. Także to fajnie, że dzięki temu pasywowi możemy budować tego czempiona z mniejszym accuracy. Mniej potrzebujemy dać mu accuracy, wtedy możemy więcej zainwestować w obrażenia, w crit damage, które zresztą też się zwiększa dzięki, e, właśnie dzięki debuffom, które mamy na przeciwnikach. Generalnie na papierze ten czempion wygląda bardzo fajnie, bardzo ciekawie. Nie widziałem jeszcze żadnych testów tego czempiona, więc no, a trzeba to, trzeba go porządnie przetestować, żeby zobaczyć, jak dobry naprawdę jest, jak wpisuje się w obecną metę. I to, czego nie wspominałem, to dziesięć x będzie trwało jeden dzień krócej, czyli piątek, sobotę. Jeżeli nie chcecie tego czempiona, nie chcecie mieć zwiększonych szans na niego, to wtedy możecie poczekać do niedzieli. Wtedy będzie już tylko, będą tylko podwójne szanse na Sacredy. To jest nowy, dobrze wyglądający czempion z fajnymi skillami, więc na pewno będę, e, nie obrażę się, jeżeli, jeżeli tego czempiona trafię. Także ja będę standardowo w piątek otwierał moje shardy. Ok, napiszcie w komentarzach, czy będziecie, jak się Wam ten czempion podoba, czy będziecie o niego walczyć, czy czekacie do niedzieli, bo on Was nie interesuje. No i z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!